Cześć, witam Was serdecznie na starcie katalogu czerwcowego. Cieszę się, że tutaj ze mną razem jesteście. Opowiem Wam o kilku nowościach, ale także o tym, jak zmieniły się poszczególne produkty. I wiecie co? Mamy czerwiec. Mamy taką późną wiosnę, zaraz będzie początek lata. Jak ja kocham te upały. Ale jak wiemy, upały kojarzą się ze spływaniem naszego make-upu i tutaj Avon przygotował coś dla nas specjalnego, czyli produkty wodoodporne. Ja już je testuję, mam nadzieję, że widzicie, ale na oku mam różowy liner wodoodporny. Powiem Wam, że ja mam wszystkie kolory i jest świetny i radzę brać póki są, bo niestety jest to oferta limitowana. Mamy katalog czerwcowy, a na nim nasz ukochany geniusz nad geniuszami. Powiem Wam szczerze, że ja po prostu ten produkt ubóstwiam i ja nie wyobrażam sobie bez niego makijażu. Jest to produkt, nad którym ubolewałam, jak go chwilowo zabrakło. Na szczęście zrobiłam zapas i jakoś ten czas przetrwałam. Ale jednak w głowie siedziało, kurczę, co będzie, jak go już nie będzie, ale jest, ja się cieszę, jest na okładce katalogu. To nie jest produkt wodoodporny, ale na pewno do zadań specjalnych poradzi sobie nawet z najbardziej niesfornymi rzęsami i tutaj jestem w stanie to potwierdzić w 100%. Słuchajcie, jak widzicie, jest nowe opakowanie. Za chwilę Wam pokażę dla porównania. Jest także nowa formuła, ale bez obaw. To, co robił, będzie robił i robi. Ja to przetestowałam, oczywiście ja musiałam to zrobić, bo gdy dowiedziałam się, że będzie nowa formuła, to czasami wiecie jak jest, coś się zmienia, ale tutaj w zupełności się nic nie zmieniło. Wszystkie te pięć genialnych efektów, które tutaj gwarantuje nam Avon, zostaje. A ja szczerze powiem, że w moim odczuciu, jeśli chodzi o uniesienie rzęs, jest znacznie lepiej. Dajcie znać, czy Wy też tak myślicie, czy już testowałyście nową formułę. Ja Wam pokazuję, jak wyglądał tutaj stary tusz Geniusz. Wyglądał on, no po prostu, był złoty, miał piąteczkę, tak naprawdę dość wyrazistą i oczywiście nazwę. 5 efektów w jednym tuszu, geniuszu. Teraz jest bardziej on złoty, nie ma tej piątki i jest nazwa na całym opakowaniu. Dajcie znać, który Wam się bardziej podoba. Wchodzi także nowy podkład, który zastępuje jeden ze starych, no i nowy korektor. Powiem Wam szczerze, że ja jestem mile zaskoczona, gdzie ja tylko lux, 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 lux.
A tutaj jednak bardzo, bardzo mile zaskoczył mnie i podkład, a jeszcze milej zaskoczył mnie korektor. Nowy podkład zastępuje stary, ale jest to dużo, dużo lepsza formuła i powiem Wam szczerze, że ja jestem nim mile zaskoczona, a jeszcze bardziej korektorem. Robią naprawdę świetną robotę i za niską cenę, no bo umówmy się, niektóre produkty były dużo, dużo droższe. Ja przetestowałam z cery jasnej wszystkie te tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć odcieni. A także mam kilka korektorów. Nagrałam filmik, przerabiam go i wrzucam dla Was. Mamy tutaj specjalną technologię Smart Match z pigmentami 3D. Łączy się tak, aby precyzyjnie dopasować się do unikalnego odcienia naszej skóry i zapewnić jej naturalne, średnie, pełne krycie. Często się spotykam z odpowiedzią albo średnie, albo pełne krycie. No nie, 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 to już tak nie działa. Teraz mamy specjalne podkłady ze specjalnymi technologiami i możemy budować sobie krycie, więc tak jest teraz. Kiedyś być może nałożyłyśmy jedną warstwę, drugiej już nie, bo zaczęło po prostu wszystko spływać bądź się mazać. Teraz mamy specjalne technologie w podkładach, powtarzam, i możemy takie krycie budować. Formuła dobra dla skóry z kwasem hialuronowym, czyli dodatkowo nawilża, co jest bardzo, bardzo dobre dla efektu nawilżenia, lekkości i naturalności. A jeśli chodzi o korektor, ma on swoje składniki odżywcze, ukrywa niedoskonałości, cienie pod oczami, zapewniając uczucie komfortu, nawilżenia przez cały dzień. No i ja bym chciała tutaj Wam pokazać, bo ja co nieco mam, co nieco. Pokażę Wam po jednym, resztę zobaczycie na filmiku. Tak wyglądają te produkty. Korektor w płynie, klasycznie, z taką malutką gąbeczką, jak w błyszczykach na przykład. I podkład jest w tubce, jest tutaj 30 ml. No i jedziemy dalej. I mamy kuleczki. Nie jest to nowy produkt, ale ulepszona formuła. Jak wiemy, kuleczki są z nami od x lat. Ja pamiętam jeszcze jako nastolatka używałam tych kuleczek. Wy na pewno też. Słuchajcie, co tutaj się zmienia? Na pewno opakowanie jest dużo większe, więc kuleczki tak nie wypadają, znamy to. Szata graficzna też jest inna, bardziej nowoczesna, bardziej przyjemna. Kuleczki są w różnych rozmiarach, mniejszych i większych, co ułatwia nam aplikację, ale także nie wtyka się w pędzel, bo na pewno też to znacie. I bardzo ważna informacja, kuleczek jest więcej niż w poprzednim opakowaniu. Żeby nie zwiodło Was, że kuleczki są, o matko, są dużo droższe. Są droższe, dlatego że jest tutaj nowa formuła, jest 100 razy lepszy pigment i tutaj radzę uważać i jest ich dużo więcej, więc Cena jest adekwatna do produktu, a jak wiemy, kuleczki starczają na bardzo długo, więc te starczą na jeszcze dłużej. No i coś, co tygryski kochają najbardziej, nowe pędzle do makijażu. No chyba musicie przyznać, że te pędzle zrobią furorę. Po pierwsze, są eleganckie, bardzo klasyczne, mogłabym powiedzieć, ale jednak mają w sobie coś, co przyciąga nie tylko wzrok, ale one są po prostu prześliczne. Ja tutaj mam część pędzli, które otrzymałam z Akademii Rozwoju Konsultantki i chciałabym Wam je pokazać, ale wcześniej co nieco o nich opowiem. Co nowego mają nasze pędzle? Przyjazne weganom od włosia aż po klej. Rączki z plastiku pochodzącego w 100% z recyklingu, wysoka jakość w niższej cenie, tutaj się w 100% zgadzam. I jest tutaj gwiazdeczka, jeżeli chodzi o rączki z plastiku, nie dotyczy pędzla kabuki. No i bardzo ważna informacja, nie mieliśmy pędzelka do ust jakiś czas, bardzo długi czas i teraz jest już on, mamy go tutaj na dole. Ja Wam pokazuję pędzle, ale po prostu uwierzcie mi, że one będą hitem. Tak jak wspominałam, otrzymałam taki pakiet pędzli z Akademii Rozwoju Konsultantki. Może pokażę najpierw kabuki pędzel, bo tutaj mam go luzem. Powiem Wam szczerze, że włosie jest tak miękkie, że chyba w poprzednich pędzlach żadnego włosia tak miękkiego nie mieliśmy. I tutaj mamy, o, mam nadzieję, że wszystko będzie widać, zestaw pędzli. Wszystkie praktycznie, którymi od podstaw wykonam makijaż. Ja sobie domówiłam tylko pędzelek do ust, bo tutaj niestety nie ma. Przepiękny, spójrzcie, no one przepięknie wyglądają, naprawdę. Delikatne włosie, rączka czarna, klasyczna, przepiękna, naprawdę. Elegancka i co najważniejsze, dobrze trzymają się w dłoni, dobrze się dopasowuje, więc uważam, że będzie się pracować nimi bardzo dobrze. Ja nie wypróbowałam, bo cały czas trzymam, żeby porównać z innymi pędzlami, ale to dosłownie kwestia kilku dni i nagram ten film, jak mi przyjdzie już pędzelek do ust i będę ich używać. Prześliczne po prostu. To jest pędzel do stemplowania. Tutaj mamy pędzel do podkładu, który nie jest taki sztywny jak poprzednik. Zobaczymy, jak będą się sprawować po myciu, ale na tą chwilę ja jestem zachwycona tymi pędzlami, bo naprawdę nawet wyglądem robią robotę, więc mam nadzieję, że też będą takie w makijażu. Nowa seria Viva La Pink.
Przepiękna różowa. I tutaj mamy tak, oczywiście nowe cienie, nowe szminki, kocham, nowe róże, pokażę także w następnym filmie, ale to, co dzisiaj chciałabym Wam pokazać, to właśnie te wodoodporne linery i na końcu też jest kredka żelowa, także wodoodporna. Dzisiaj mam na sobie odcień różu. Film już jest na YouTubie ze swatchami tych produktów. Ja Wam pokażę, jak wyglądają. Spójrzcie. W takiej odsłonie. Z jednej strony mamy liner z kolorem w pędzelku. Myślałam, że będzie dużo trudniej pomalować się w pędzelku niż w mazaku, ale to po prostu strach ma wielkie oczy. I z drugiej strony z każdego produktu jest zawsze kredka czarna. Bez względu jaki mamy tu kolor, zawsze będzie kredka żelowa czarna. Są to produkty wodoodporne, odporne na ścieranie. Tutaj ja Wam naprawdę potwierdzam. Jest to produkt w płynie, więc warto wstrząsnąć nim przed użyciem, w szczególności jak długo leży. I pokażę Wam ciekawostkę, bo tutaj opowiadam o tym, że bez względu na to, jaki mamy produkt, jaki kolor produktu mamy, tutaj pokazuję Wam ten granacik, mamy kredkę czarną i ku zaskoczeniu w mojej kredce nastąpił jakiś błąd i otrzymałam taką kredkę żelową niebieską. I to tylko w tym produkcie. W drugim linerze z ciekawości kupiłam taki sam niebieski, już miałam czarną, więc dostałam taki bonus. <laughs> Zaczynamy okres wakacyjny, więc często nie chcemy zabierać całych dużych opakowań produktów, jak całych szamponów po 400 albo 700 ml, czy też odżywek, żeli pod prysznic. Chcemy się tak spakować, żeby było jak najmniej, ale jednak chcemy zabrać ze sobą wszystko. I spójrzcie, Avon wychodzi nam naprzeciw i tutaj dorzuca nam bardzo fajne produkty w mini wersjach. I już Wam mówię, co tutaj jest. Mamy tak, żel do mycia ciała i włosów dla niego, szampon z odżywką 2 w 1, odświeżający żel pod prysznic dla niej, po prostu ta szata graficzna mnie rozwala, jest cudowna. Nawilżający balsam do ciała i pachnąca mgiełka. No spójrzcie, te produkty wyglądają nie dość, że prześlicznie, to później w domu do nich możemy sobie na przykład nalewać swój produkt, jak będziemy znowu lecieć w jakąś podróż. Ja, po prostu ja uwielbiam takie gadżety. Słuchajcie, lecimy sobie teraz, obejrzymy katalog. Ja Wam dziękuję na tą chwilę, czekajcie na kolejne na kolejne filmy i dajcie znać, czy chciałybyście bądź chcieli także zobaczyć, jakie są oferty w Fokusie. Może warto je wyjaśnić, może coś nie będzie dla Was jasne. Dziękuję Wam bardzo, cześć!
I know it's a bad idea, but how can I help myself? Been inside for most this year, and I thought a few drinks, they might help. It's been a while, my dear, dealing with the cards life dealt. I'm still holding back these tears. Well, my friends are somewhere else. I pictured this year a little bit different when it hit February. A step in the bar, it hit me so hard. Oh, how can it be this heavy? Every song reminds me you're gone, and I feel the lump form in my throat, 'cause I'm here alone, just dancing with my eyes closed. 'Cause everywhere I look, I still see you. And time is moving so slow, and I don't know what else that I can do. So I'll keep dancing with my ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Close. Ay, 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 ay. So I'll keep dancing with my delusion is here again, and I think you'll come home soon. But what brings me right back in? Then it's only me that's in this room. I guess I could just pretend the colors are more than blue, but I lost more than my friend. I can't help but missing you. I pictured this month a little bit different. No one is ever ready. And when it unfolds, you get in a hole. Oh, how can it be this heavy? Everything changes, nothing's the same, except the truth is now you're gone, and life just goes on. So I'm dancing with my eyes closed, 'cause everywhere I look, I still see you. And time is moving so slow, and I don't know what else that I can do. So I'll keep dancing with my ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Close. Ay, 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 ay. So I'll keep dancing with my ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Close. Ay, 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 ay. Oh, I keep dancing with my. They're shutting the bar, they're cleaning the floor, and everyone is already home. But I'm on my own, still dancing with my eyes closed. 'Cause everywhere I look, I still see you. Time is moving so slow, and I don't know what else that I can do. So I'll keep dancing with my ay, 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 eyes. Ay, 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 eyes closed. Ay, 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 eyes. Oh, I keep dancing with my ay, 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 ay. Ay, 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 eyes closed. Ay, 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 ay. Oh, I keep dancing with my.